Niby mam tą broń w lewej ręce, ale to jeszcze nie to. A gdyby tak, miałbym broń w lewej ręce, a kosę w prawej ręce? Tak, moi drodzy, jest to możliwe. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, to oglądajcie po prostu film do końca. A tutaj widzicie ostatnich 10 subskrybentów i zostawcie suba, bo do końca roku lecimy po 10 tysięcy subów. Jeśli uda się to wbić, to kupuję Hondę Prelude i ją tuningujemy aż miło. Także aby to zrobić, to musicie sobie wejść tutaj na CSK. Tutaj w koło zębate, właściwości, pliki lokalne, przeglądaj. Potem tutaj wchodzicie w folder CSGO, CFG. No i jeśli macie plik autoexec, to w niego wchodzicie, a jeśli jeszcze nie macie takiego pliku, to no i po prostu to, co właśnie macie w opisie, wklejacie. Ja mam akurat zamienione, bo wszystko mam na lewej ręce, tylko nóż na prawej, ale wy jak wkleicie, to będziecie mieli nóż w lewej, a wszystko inne w prawej. No i potem robicie, wychodzicie, zapisujecie. Jeśli nic się nie stało, to w konsoli musicie wpisać exec autoexec, to możecie sobie dowolnie modyfikować, czy chcecie mieć pistolet w prawej ręce, czy w lewej, czy tutaj wiecie, broń jakby kalibru ciężkiego. To sobie możecie tam właśnie zrobić. W ogóle jeśli nie wiecie, jak mieć broń po lewej ręce, to w prawym górnym rogu macie odnośnik do filmu, gdzie wam to wyjaśniam. Jeśli macie jakieś pytanko, to dajcie znać w komentarzu, ja wam postaram się pomóc. I dajcie znać, czy chcecie na coś jeszcze poradnik, czy coś wam trzeba. Dziękuję wam za oglądanie, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, bo jeśli wbijemy do końca roku 10 tysięcy subów, to kupuję Hondę Prelude. I tyle. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Narka!